Witam na pomeczowej konferencji prasowej. Zakończyło się spotkanie pomiędzy Zambrowskim Klubem Sportowym Olimpia Zambrów a Orłem Kolno. Wynik siedem do zera. Kilka zdań na temat przebiegu spotkania. Proszę trenerów, zacznę tradycyjnie od drużyny gości. Panie trenerze, proszę.
Przede wszystkim chcę pogratulować tutaj dla Tomka i dla zespołu, a powiem no jedno, no nie oszukujmy się. Ja dalej twierdzę, że Olimpia Zambrów to jest najlepszy zespół w naszej lidze podlaskiej. I to dzisiaj udowodniła. My dzisiaj byliśmy tłem. Ja zawsze się doszukuję tam u swoich chłopaków pozytywów. No i, i na ile im umiejętności, zdrowia, determinacji yy, starczało, to tak to by wyglądało na boisku, tak? Ja wierzę w to, że yy, w niedalekiej przyszłości nabiorą doświadczenia i, i to będzie zdecydowanie lepiej wyglądało. Na tą chwilę stać nas yy, na tyle, co było właśnie dzisiaj yy, widać, ale przed nami teraz są zespoły w naszym zasięgu i, i na pewno, na pewno to będzie zdecydowanie lepiej wyglądało. Tak więc jeszcze raz dziękuję i z mojej strony tyle.
Dziękuję, Tomku, proszę.
To ja dziękuję przede wszystkim dla trenera za miłe słowa. No cóż, my czekamy, no, czekamy na potknięcie przeciwników, robimy swoje jak co tydzień. Dzisiaj jakby historia jakby zatoczyła koło, bo w Kolnie żeśmy stracili punkty, które no, do tej pory odbija nam się czkawką. Były to punkty trochę, no ale jakby historia jest znana, więc nie mam do, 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 do czego wracać. Ja jakby wierzę, że, że e, mimo wszystko ten zespół, który, który mamy, nagroda będzie ostatecznie e, wysoka. Wierzę, że, że przeciwnicy nasi się potkną. My mamy taki plan, żeby nie stracić punktów, żeby już nie dawać e, kolejnych powodów do radości dla naszych bezpośrednich rywali. Co do meczu, to tutaj trener wszystko powiedział, tak. Młody zespół z Kolna, niech się uczy, to był taki mecz dla nich, no, mogą łapać doświadczenia, my musimy łapać punkty, więc to myślę jest jakby yy, rezumé tego naszego spotkania. Teraz mamy kilka dni przerwy, trochę majówki, chłopcy odetchną, ale już od yy, najbliższego treningu czekamy na kolejne wyzwania, Szepietowo, Mosp i, i jakby mam nadzieję, że do końca punktów nie stracimy i czekamy na potknięcie rywali. Dziękuję bardzo.
Pytania jakieś? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.